Siemaneczko wszystkim z tego zimowego krajobrazu. Właśnie do Lublina zawitał śnieg. Wczoraj pierwszy raz zasypało <clears throat> Lublin. Dzisiaj drugi raz pada. I tak, na początku jeszcze ogłoszenia parafialne. Dla wszystkich zainteresowanych, co się dzieje u mnie w hodowli. Jutro właśnie wlatuje filmik, jutro, czyli w niedzielę. Z hodowli moich pocztowych, także zainteresowane osoby zapraszam. A ci, co czekają na targ, to dzisiaj macie filmik, także lecimy. Zobaczymy, czy będzie cokolwiek, bo bardzo brzydka pogoda. Znaczy brzydka, no śnieg wali, to nie wiem, czy ktoś przyjedzie, tam widzę, tam już ciemno, także zobaczymy, co będzie. Także zapraszam. 6:50, targ prawie że puściutki, zaraz pokażę. Bardzo mało ludzi jest, ja właśnie idę tutaj pod wiaty. Zaraz zobaczymy, co tutaj mają ludzie. Taki kanarek, ale nikogo nie ma przy klatce. Się rozbija. Fajny. Tu pan ma takie kanarki. Samiczka stówkę, samczyk 140 kosztuje. Taki tutaj pomarańczowy, fajny. Słabo widać, o, tutaj takie małe. A tutaj tak samo, tak? Z tej klatki? Aha, no. To takie ptaszki egzotyczne. Ja póki co tylko pszenicę kupiłem, jak widać trochę ludzi przybywa. Ale coraz mocniej zaczyna sypać śnieg, także trochę lipa. Ale jak widać, coś tam się dzieje.
Tutaj jest.
No, to chwilkę. Tutaj ma pan takie pocztowe po 3 dyszki i niektóre takie droższe. No a te droższe to jakieś skąd?
No to jest jeden belk, jest jeden, tu jest jeden gołąbek z tych, no, jak on się nazywa, z Geringsów, bo tu jest chyba troje czy czworo, ten czerwony i tu takie samiczki dwie.
Aha. Aha.
No jest tam trochę tych.
Aha, dobra. No. Można wybierać to.
Coś tam łapanych z takich przylotnych jest.
Mhm.
Śląskich chyba ze troje jest.
No tak, tak jak ostatnio u pana, no dobra. A tutaj po stówce, tak? Te fajfry, pamiętam.
No stówkę para.
Stówkę para, takie fajfry.
Krymki.
Kremki. Takie gołąbki u pana. Można przyjechać, obejrzeć. No. Tutaj pan przyjechał z całym asortymentem dla gołąbków, jak ostatnio, i gołąbki ma po 2-3 dychy. Różne ceny. Ładnej budowy gołąbki. No, tutaj się akurat odwrócił ten. Tutaj pan ma też wszystkie karmniczki, jakieś karmy, wszystko co można do wyboru. Proszę bardzo. Tu mamy taką ciekawostkę tiplery pakistańskie, te takie mazane. Jak zwykle jak szukałem kiedyś ich, to nikt nie miał, teraz jak już się przyniosłem na pocztowe, to nagle ktoś przywiózł je. Tak jest zawsze. Takie fajne tiplery pakistańskie. Ale pan gdzieś poszedł, nie wiem gdzie. Strasznie ten śnieg sypie, strasznie słaba giełda dzisiaj. Ale czasami są jakieś okazy. Tutaj na przykład właśnie te tiplerki. Fajne, ale nie będę mieszał już sobie. Samą pocztę będę trzymać, jak już postanowiłem. Ale gołąbki fajne, tylko niestety nie znam ceny. Jak później pan przyjdzie, to jeszcze dopytam i najwyżej napiszę w komentarzu komuś, jak ktoś będzie chciał kupić.
Takie gołąbki. Coś innego niż szariki.
Po trzy dychy i zostało do domu.
Po trzy dychy takie zamojskie, o proszę bardzo. Tu pan ma. O.
Teraz te filmiki, ale jakie popularne się zrobiły te gołębie, nie?
Tutaj szariczki. No ludzie oglądają, o dziwo, <laughs> te targi.
No bo się, wiesz,
Trzy dychy. I gołąbki.
interesują tym, ale... No zrób takich ładniejszych, o z tej strony, o ten ładny samczyk.
No ładny, ładny. Gdzie?
O, to ten.
A ten? Szarik ten, no.
Skaplerzak. To się nazywa skaplerzak, o ten.
Aha, tutaj ten, no.
Ten ładny skaplerzak.
No widać, no.
Biały, biała gryza.
Bocianek, no.
Janek nawet nie wiesz, co ma.
Tu pan ma takie gołąbki. Gil, cztery dyszki, samiczka. I fajny, tak to zależy od sztuki, jaki tam gołąb, to różna cena. Szaliki takie koroniate, czubate. Takie pan ma te gołąbki. Tu ma na koguty po dwie dyszki, takie tutaj. O, fajne. I gołąbki tak samo, takie śląski tarczowy, biała poczta. Po dwie dyszki. Jest takie fajna, fajna barwa. Tutaj tak samo, dwie dychy. Pawik jakiś tutaj, pocztowy. Pocztowy jeden. Tak to wygląda tutaj. Tu zawsze taki starszy pan stoi, ma zamojskie, perskie podychę. I te szaliczki tak samo, takie tanie gołąbki, ale jak mówiłem kiedyś sprawdzają się, także można brać. Latają. Krasę takie. Tak to wygląda tutaj u pana. Podyszki. Tu u pana białe pocztowe po dwie dyszki z tego roku gołąbki i tak samo motyle warszawskie. 25, tak one?
Tak.
25, dobrze. Tegoroczne ptaszki. Tak wyglądają. Tu takie szaliki u pana 50, 40, zależy od sztuki. I tutaj pocztowe. Pocztowe tak samo. Pocztowe. Te tygrysy tutaj. Czy one po 3?
Tak.
Po 3, dobra. Po 3 dychy takie tygrysy. I tutaj czarne.
Perskie po 10, tam dwoje jest.
No, no. Dobra. I taki pogłębie u pana po 3 dychy pan ceni. Śląski tarczowy taki staropolski chyba, tak staropolski, tak ten siwy? Staropolski, no. Ładny też pan może dresze malutkie takie. Jakiś pocztowy jeden, siwy. Dobra, to u pana to wygląda. Mhm.
O te tam 150, coś tam ściemnia.
Dobra, dobra. <laughs> Tu u pana 150 te kurki. Co podobnie. Biegusy po 7 tych biegusy, tak samo te drugie kaczki, piżmówki chyba coś takiego. Tutaj też kaczki. 7 dyszek. Kogucik. Też po 7 dych u pana. Tak to wygląda.
Tu pana króliki po 4 dyszki. Co to była za rasa?
Burgundzki.
Burgundzkie, takie króliczki. Po 4 dyszki. To są samczyki i samice, tak?
Zostały mi same samce.
Same samce u pana, jak słychać. 4 dyszki. Tu u pana za 70 zł takie kurki. Tutaj podobnie, tak samo prawie. A te gołąbki jeszcze, przepraszam, spytam szybko. A te?
To jeden gołąb, to 10 zł.
10 zł, dobra. Co wygląda u pana? Tutaj wyprzedaż przedświąteczna, jak ostatnio było, gołąbki po dychę, przeróżne rasy. Takie ptaki. Tu u pana takie zamojskie krótkodzioby po stówce, sztuka. Pan z Hrubieszowa, rozmawialiśmy niedawno. Tutaj to samo bocianki. Bocianki po 5 dych. Papieżaki, takie inaczej mówiąc. Tutaj na dole perukarze. Jest to jakoś. Tu u pana pawiki po 50 zł, kingi 80 sztuka. A tutaj te koguty jeszcze?
Kurki.
No tak, tak. 80, dobra. Jeszcze raz gołąbki. Tu pana takie tej fajfry żółte po 5 dyszek, jak będzie parka, to pan opuści. Tutaj po dwie dychy, tak? Tutaj? Po dwie?
Słucham?
Po dwie tutaj, tak? Po dwie dychy to takie krymki. O, to warszawskie. Takie gołąbki. No niestety, jak widać, targ bardzo słaby. Ostatnio było fajna poprawa, teraz znowu cienko, jak nie wiem. Nie chcę po ludziach kręcić, jak zawsze mówię, także tak to wygląda na szybko. Mało, słabo. Tu jeszcze pokażemy tam na odosobnieniu stoi samochód. Tutaj ma pan, czy tam, no pan pewnie, czy pani, zakonniki. Te, jak one miały lustrzaki chyba. Nie pamiętam ceny rasy i Budapeszty. Ceny nie znam, jak widać nikogo nie ma przy klatce. I tak przez cały targ tu pusty stoi. Klatka bezcenna. Takie gołąbki. To takie gołąbki po 3 dychy do negocjacji, można z panem pogadać. Za 2 dychy pójdzie nawet. To są takie lustrzaki to są, tak? Rasa, lustrzaki. Lustrzaki. Takie fajne. Do krakowiaków trochę. O, takie gołębie u pana. Tu u pana kolorowe szaliki po 70, 80, za stówę też są, zależy od sztuki. Takie gołębie. Taki jeden z tych gołębi. To będzie samiczka, tak? Samiec.
Samiec.
Samiec, samiec. W takiej ciekawej barwie, fajny. I za niego stówkę?
8 dych.
8 dych, dobra.
Można wybierać. Takie kurki po 35, tak? Czy 35? Dobra, 35. A te po 45. Takie kurki. A jajka po ile? Po te 30, dobra. Takie pocztowe po dychę 15, zależy od sztuki, takie gołąbki. A tutaj szaliki po dwie pewnie, dychy?
No też po 15, 20.
Po 15, 20, dobra, dobra. Takie gołębie. Oj, przepraszam. Bardzo kiepski targ. Jak zawsze jestem uzależniony od kupowania gołębi, tak dzisiaj nie było nic do wyboru. Później pan zajechał z takimi fajnymi pocztowymi z rodowodami, ale to siwki, a siwków nie chcę. Bardzo słaby targ niestety. Jeszcze lecę kupić proso, oj nie proso, pszenicę dla mojej poczty i zwijamy się chyba. Słabo strasznie. Ja już spadam, jak mówiłem. Bardzo, bardzo słaby targ dzisiaj. Jak tydzień temu trochę odżył, to dzisiaj strasznie słabo. Spadł śnieg i hodowców wywiało z Lublina. Mam nadzieję, że za tydzień będzie trochę lepiej. Także to się taka krótka, na pewno słaba relacja. Jak ktoś dotrwał do końca, to niech napisze zima. <laughs> Będzie tak tematycznie. Oj, muszę inaczej sobie trochę przejść, bo tutaj śnieg. Niech to właśnie napisze zima. U nas tak to właśnie wygląda na Lubelszczyźnie. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego filmiku. A i ten, kto chce, także zapraszam na jutro na prezentację hodowli pocztowych. Także dzięki, do widzenia, cześć.